Witam was, widzowie, w tym odcinku. A w tym odcinku robimy jedną rzecz. Zabijamy wszystkie osoby. Tak, ta mina będzie bohaterem dzisiejszego odcinka. A więc zatem idziemy zabić Saiana. Jaki... O, już go widzimy. Ale udajmy takiego zwykłego nuba, który nie umie w tą grę grać. O, jeden. La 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 la, jestem słabym nubkiem. Dawaj, musi ktoś we mnie wyjechać, nie? Nie wiem, może se potrenuję na Jamajki. Co to? Nie wiem, to będzie nasza pierwsza ofiara. Boom box. Fame M M A normalnie. Bum. Bum, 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 bum. Dobra. Dobra, pierwszych osób jeszcze nie ma. Wygrana na ringu. Uuu, yeah, baby. Dobra. Ech. Mamy wygraną. Idziemy po kolejnych. Myślę, że to był... Niech ten. One d one. One d one. One d one. One d one. Yeah, dobra. E. O. Go. O. Dobra, widzowie, nie wiem, czy się odpalać. Dobra, widzę, on idzie na mocne, to ja też idę. A już pierwszy błąd, który zrobił on. Ładnie, ładnie. Mądre, ale niezbyt.
To też z mojej strony nie było. I z jego, że w ogóle tak zwalił. Totalnie zepsuł se combo, widzowie. Właśnie wjeżdżałem w niego moim dashem, nie? Przecież użyłem dasha. Tu nie, o nie, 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 jestem. G G. Dobra. Dobra. Trzeba się zregenerować po naszej bardzo ciężkiej walce w naszej karierze. Ta, to będzie nasza kariera. Jaka? Jeszcze nie wiem. Jeszcze nie wiemy. Lecz jesteśmy pewni wygranej. Możliwe, że nie. Nasza wygrana jest stąd do stąd. Więc jest bardzo mało szans, że wygramy. Ale ja wierzę w siebie. Dobra, więc można powiedzieć, że możemy kolejne robić walki w Fame M M A. Ej, ej, typie, typie. Problem. Pierwsza nowa nasza osoba. Bandita. Widzi, że mamy mało H P, to korzysta. Ale nie wie, z kim on zadziera nawet. Mm, mądre, mądre. Nie powiem, że nie. Ohohoho. No i... Dobra. Jesteśmy na równo z nim, ale on spamuje blokiem, no i... Spamer. Trzeba go dokończyć, nie? Ja tak na waszym miejscu, widzowie, będę, będę tak robił, nie? Że jak ktoś was zabije, idziecie go dokończyć, nie? No i, i tak zginął w sumie teraz. Ale on teraz nas chce zabić za to. Co my za nic? Wkurzyłem się. Co? Jak, widzowie? Ale jak?
Dobra. To rusz slam jest najgorsze ten, w tych atakach. Gdzie jest ten Monkey Luffy? Tu jest. Nasza gwiazdka. Bum. Tra. Bum. Łatwo. Wygraliśmy dwa mecze w naszej karierze. Jest potencjał. Dobra. Wiem, było banalne. Ale mamy dwie wygrane z rzędu. Trzy, trzy. Dobra. Um, jakby. Mhm, dobra. Mądrze, mądrze, mądrze. Bum. Wygrana. Dobra, czas się wkraść na jakiś stadion. On teraz nas będzie chciał zabić. A ja innych. Chłopczyku! Ale że chłopczyki we dwóch mnie biją. Ale że trzy na jeden. Nara. Tam jest nasz cel. Tam jest nasz cel. Wkradamy się tam. Bierzemy Mirę i kradniemy Mirę i, i, i uciekamy. Bum, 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 bum. Dobra, nice, nice, nice.
Wkradliśmy się. A ona idzie tu, Tamira, spłakana. Aha, z pięciu metrów ona bije mnie. Co to jest? Aha, a, a, aha. Ha, no nieźle. Mm. Nieźle. Bij się bez ulta, nie? No nie no, ale że... Hmm. Widzowie, co to jest? Ona mnie bije z pięciu metrów, nie? Bo nie umie się bić. Bo mam pik milionowy. Jeszcze jakiś typek, nie? Zmarnujemy jej przy okazji w takim razie ulta. Ale mnie bije jakiś Dawid Czech. Widzowie! Chyba z tego w sumie rozwalimy. Lecz nie, gdy będę miał miliardowy ping, to go nigdy nie rozwalę. Mądre? Oj, koleżko. Eleczkę mu za te zatańczymy chociaż. Dobra. Na dziś to koniec, widzowie. Tutaj kariera nasza się udała. Pięć wygranych z rzędu. Jedną się wkradliśmy, więc myślę, że by się nam udało. Stawcie suba i w Discord, w opisie będziecie mieli link do dwóch Discordów. Szkoła Sayian Battleground, czyli to, w co gram, i ten. I Zetis Community, czyli ogólne, na które możecie mnie częściej spotkać. Ja teraz pójdę sobie na rankedy, bo tutaj za, chcę wbić se rangę i zagramy se tutaj, widzowie, w rankedy.
Zrobię z dwa rankedy, nagram wam tutaj.
Select your fighter, Vegeta!
To w ogóle jest ładniejsza grafika niż gdzie indziej.
Are you ready?
Da, jest, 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 jest.
Three, two, one, go!
No, mój ping skacze jak serce Meledejewa. Piątą rangę ma i jeden strike. Nie jest ciekawie. Ja se muszę zmienić za to. Teraz. Teraz możemy się bić. O kurde, widzę. G G. O! Druga! Myślałem, że tak... O! Wygrałem już, nie? Do ściany idziesz, chłopczyku. Jednak będzie jedna bitwa, to widzowie. Ale bardzo ładna jest Galick Gun na pewno.
K O! Victory! You
Heleczkę zatańczyliśmy. Dobra, widzowie. To było wszystko. Zostawcie suba i lajka. I kariera nasza się udała. Następny odcinek będzie jutro. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie suba i lajka. Wbijajcie na Discorda i to wszystko. Kariera dzisiejsza zakończona sukcesem. Wbiliśmy siódmą rangę i jednego strajka. To wszystko. Nero.